No i trafiliśmy po raz kolejny na produkcję w HoReCa Las-Kalisz. Nie będziemy dzisiaj się zajmować tym, co dzieje się na tych stołach, no ale chcieliśmy zmienić troszeczkę scenerię. Tutaj powstają te produkty, które wyjeżdżają w różne rejony świata tak naprawdę, bo nie tylko w rejony Polski.
Całej Europy i Polski.
E, powiedz mi, na co się nastawiacie? Co jest dla was takim głównym nurtem produktowym?
W tym roku tak patrzyłem i tak jak Ci mówiłem, gdzieś człowiek szuka tych trendów, jakie są, jakie są teraz te realia kulinarne. Oczywiście w, w trakcie tej trudnej sytuacji pandemicznej, ale tak, coraz więcej, tak jak nasz ambasador Adam pokazuje, można robić cuda, ale modny stał się hamburger z jelenia. Czemu, proszę Państwa, nie robić hamburgera? Mamy. Czy hamburger z sarny, steki, steki z jelenia, steki z sarny. Idziemy do przodu, robimy półprodukt, czyli staramy się tych klientów zadowolić. Nie dajemy całego kawałka mięsa. Szykujemy pod klienta. Tniemy, kalibrujemy, odważamy, pakujemy. Dzwońcie, pytajcie się, wchodźcie na nasz sklep internetowy, gdzie wszystko jest napisane. Prezes by mi nie wybaczył jednej rzeczy.
No opowiadaj.
O króliku.
A o króliku, no tak, trzeba powiedzieć o króliku.
Mamy królika, naszego prawdziwie polskiego, krotoszyńskiego, tomnickiego królika. Mamy swoją hodowlę, mamy swój, swoje przetwórstwo tego królika. Polecam, bo Daniel, o tym nie mówiliśmy.
Ja nie, nie mówiliśmy, ale ja już go próbowałem kilkakrotnie, więc też mogę się pod tym podpisać.
Tak, bo to wiesz jak to jest. Yy, szukają Państwo różnych alternatyw. Królik, drób. Królik jest zdrowy. Wiele, wiele firm z moim prezesem, z Tomaszem rozmawia na temat właśnie bardzo dobrej produkcji dla nich, dla dużych korporacji. Tak więc królika, pamiętajcie o króliku, to jest bardzo dobry produkt. Ale teraz Daniel, może coś o czymś innym? <laughs>
Znaczy tak, bo rozgadałeś się dość mocno, ale tak jak powiedziałeś, masz to, masz to we krwi. Natomiast masz trzy projekty, które będą realizowane w najbliższym czasie. Już one tak naprawdę startują, no bo część zaproszeń będzie rozsyłanych na dniach.
Tak jest.
Dziś je drukowaliśmy. Powiedz proszę o warsztatach kulinarnych może w pierwszej kolejności. Na czym będą polegać, komu są dedykowane?
Tak, weszliśmy w trzy, trzy mamy projekty działania dla, już tak dla najlepszych szefów kuchni i nie tylko, bo co to jest najlepszy? Każdy dla nas, kto chce z nami współpracować, jest najlepszy. Lubimy takich ludzi, którzy nie boją się dziczyzny i z nami współpracują. Ale o co chodzi? Pierwsze są warsztaty kulinarne, dzikie warsztaty kulinarne z Adamem Chrząstowskim, naszym ambasadorem, czyli z marką e, HoReCa Las-Kalisz.
E, Będziemy robić to cyklicznie, robimy to w e, największych miastach w Polsce. Pierwszym miastem będzie Wrocław w lutym. Wszystko się dowiecie, będzie to opisane na fejsie. E, Chcemy zaprosić dziesięć do dwunastu kreatywnych osób. Będą to szefowie kuchni, jak i będą to blogerzy. Chcemy przybliżać do tych najlepszych, jak i później po ich pracy na tych warsztatach, po pracy Adama, który gotuje, będzie pokazywał ciekawostki, będziemy przybliżać to wszystkim innym, czyli osobom, które się dopiero może zainteresowały, może dowiedziały.
Z ilu cykli te warsztaty mają się składać? Macie już konkretny plan na cały rok?
Wiesz co, chcemy, e, może trochę wyprzedzę, ale na pewno najważniejsze, największe miasta wojewódzkie w Polsce. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, czekajcie na informacje. Chcemy to robić cyklicznie.
To jest temat dedykowany profesjonalistom. Natomiast macie te, temat też, który chcecie zarazić w pozytywnym tego słowa znaczeniu młodzież. No więc też dla tej grupy młodych ludzi przygotowaliście coś ciekawego.
Tak, przygotowaliśmy. Jakby tutaj moim pomysłem było, żeby tą dziczyznę jakby wyciągać z tych czeluści ukrytej przez edukację, to już mówiliśmy, ale edukację gastronomiczną, czyli w szkołach o profilu gastronomicznym. E, nazywa się to u nas dzika idea edukacyjna. Nie zdziwcie się, wszystko nazywamy dzikie, dzika, dlatego że no, chcemy być przez to postrzegani. E, chcemy ze szkołami gastronomicznymi bardzo blisko współpracować. Przecież tam ludzie młodzi gotują. E, są na różnych konkursach, czy to w Polsce, czy poza granicami. Wiem, że trudny jest okres, ale chcemy im udostępniać towar, surowiec, do poka- wysyłamy im surowiec, mają co pokazać, uczą się na nim pracować, poznają smaki jelenia, sarny, dzika, daniela, każdych innych, yy, w cudzysłowie, rzeczy dzikich. Tak więc to jest jedna rzecz. Chcesz wyprzedzić o trzeciej rzeczy?
Znaczy tak, chciałem, <laughs> jeżeli można, to chciałbym napomknąć o tym, że jest jeszcze trzeci produkt, który HoReCa Las Kalisz będzie w najbliższym czasie realizować. No i to też się nazywa dzik, nie, dziczyzna nie, ale dzikujemy z wami, tak?
Tak, dzikujemy z wami. Czemu dzikujemy z wami? Tak jak się mówi, gotujemy z wami, my chcemy tą dziczyznę jakoś przybliżyć do tego słowa, dzikujemy z wami. Również to jest skierowane dla branży HoReCa, dla restauracji, dla hoteli, gdzie...
Jednym słowem, wy będziecie wskazywać restaurację, gdzie się będzie dane, dana rzecz dziać.
Tak, Daniel, Daniel, powiem tak, że jakby pierwsze kroki kierujemy do zaprzyjaźnionych z nami restauracji. Wiadomo, no jednak to są, jest to pierwsze działanie, gdzie e, chcemy, ja też się będę uczył e, i jest porozumienie, rozmawiamy, tak, akceptacja i zaczynamy. Jak to wygląda, szanowni państwo? Wygląda to mianowicie tak, że restauracja dostaje cztery rodzaje mięsa.
Sarnę, jeleń, dzik i Daniel. Dostaję te mięso dużo wcześniej, szykuję coś, co mi pokaże już później, informuję, że mogę przyjeżdżać. Na żywo, na fejsie, będziemy też Państwa informować, będziemy chcieli to wykańczać, dokańczać, ułożyć na talerzu. Szef kuchni zaprzyjaźnionej restauracji będzie o tym opowiadał. Będzie mówił, może będzie miał jakąś wizję, może będzie miał jakąś... Odkryje Amerykę, może pokaże tego dzika całkiem inaczej. Tak więc zapraszamy Was serdecznie na odwiedzanie naszej strony, a będą to fajni ludzie, będą to pasjonaci, bo również w nazwie Dzikujemy z Wami jest jeszcze jeden slogan. Łączy nas pasja. Ja jestem pasjonatem sprzedaży, a łączę się z pasjonatem, tak jak tutaj dziennikarstwa, tak samo się łączę z pasjonatami gotowania i dobrego żywienia.
Aż pięknie o tym powiedziałeś na końcu, no spuentowałeś to niesamowicie. Powiedziałbym, że masz dar też mówienia fajny, ale, ale wiesz co, Gabriel, bo wspomniałeś, że ten trzeci punkt, Dzikujemy z wami, to jest temat dla profesjonalistów. Oczywiście zgadzam się, ale przez to, że będziecie go uwypuklać w social mediach, no to tak naprawdę to, co będzie mówił ten szef kuchni, dotrze też do kogoś, kto będzie mógł sobie taką potrawę spróbować przyrządzić, więc
Tak, oczywiście, nie tylko profesjonaliści, bo dalej będę wracał do tego. Kupujcie, patrzcie na to, co robią profesjonaliści. Nie musicie być pięknie ubrany w czapki kucharskie, budyniówki. Róbcie to u siebie w domu, gotujcie, bawcie się tym, ale podglądajcie, bo oni mają dobre pomysły. Przez nich ja, jako przedstawiciel producenta dziczyzny, będę mógł być bliżej Was z dobrym premium produktem.
dlaczego ty byś sobie, kolego drogi, życzył sobie, swoim współpracownikom, prezesowi na ten okres kolejnych dwunastu miesięcy?
Czego bym sobie życzył? Słuchajcie, najważniejsze to jest trafiać na dobrych ludzi na swojej drodze. Życzę Wam wszystkim, Tobie Danielu, tutaj Jarosławowi, wszystkim jakby z drugiej strony. Zdrowie, jeszcze raz zdrowie i szukajcie pasji w sobie. Szukajcie pasji w sobie, bo każdy taką pasję ma. Moim marzeniem by było na pewno e, powiększenie i wyedukowanie ludzi, nie tylko już mówię teraz o dziczyźnie, ale wyedukowanie nas wszystkich do zakupów, do używania dobrej jakości produktów żywieniowych. Mówię to o dziczyźnie, mówię to o warzywach, mówię to o wieprzowinie, o wszystkim. Czyli moim marzeniem jest to, żeby ta edukacja szła do przodu, bo przez edukację wszyscy będziemy trochę zdrowsi.
Będziemy zdrowsi, będziemy lepiej spali, lepiej funkcjonowali, będziemy sprawniejsi, będziemy spokojniejsi.
Dokładnie.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z hali produkcyjnej HoReCa Las-Kalisz z Tomnic.